Elo, tu Michał i witam was w 12 odcinku z gry Battlefield Play for Free. W tym odcinku będę nagrywał bronią M249 SAW, którą kupiłem niedawno za fusty, które mi zostały. Właśnie jeszcze w następnym odcinku zapomniałem jeszcze nagrać bronią M60 i nagrałem jeszcze jeden odcinek QBB, którą też kupiłem za te fusty, które mi zostały. Oj, co to jest? Jakiś lag. Dobrze, to więc zaczynamy. Gdy grałem tą bronią jeszcze jak nie nagrywałem, to właśnie tą bronią mi szło bardzo dobrze. Mój kolega ma też tą broń, którą kupił nie za fusty, lecz za pieniądze z gry. Ta broń ma średnią obrażenia, chyba celność bardzo wysoką i zasięg średni, to jest tak samo jak M27 JAR. Co jeszcze? Właśnie zwlekałem, czy nagrywać z tym celownikiem Rapid Heim, czy tym zwykłym, więc zdecydowałem się nagrywać zwykłym, ponieważ tamtym to chyba trochę nie pasuje do Sawa. Teraz będziemy szukać. Niezabity już 3-0. Tak jak mówiłem, ten Saw jest dobry. Ktoś we mnie nawala. Teraz skąd to wyjdą? Nie wolno tak zabijać. Z mojej drużyny. I planuję właśnie teraz kupić, nabić ten 27 stopień i kupić Peszenego, który będzie tanio za 5000 chyba 500. I chcę wypróbować tą broń. To jest chyba tak samo jak PKM. A jest Famasa mnie zdjął, 24 stopień. I teraz w następnym odcinku nagram od razu QBB, a w 14 nagram albo innym żołnierzem, albo M60.
Ja go zdjąłem, czy kto? Oj, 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 skąd? A stąd mnie zdjął. Może idę na swoją taką kampę. Teraz nie wiadomo. Oj, oj, oj. Właśnie planuję też kupić <clears throat> Deagle 50, którą odblokowałem. Ta broń była na 24 stopień. Jest bardzo dobra i też będę miał dużo do nakręcenia, ponieważ chcę jeszcze nagrywać pistoletami. Chcę zobaczyć, czy mi uda się to w ogóle nagrać. Nie wiem. <clears throat> Może. Bo nie zauważyłem. I koleś zdjął mnie z defibrylatora. Tu widać kolejny zaś z MG 36. A tu u mnie chyba jest też z XM8R. Właśnie też jeszcze nagram z XM8, więc będzie dużo tych odcinków. Skąd? Nie wiadomo. Skąd on we mnie nawala? Oj, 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 a tu... Oni chyba będą na C, a nam przejmują D, no. No to będzie koniec rundy, szybko to zeszło. Więc zagram jeszcze jedną rundę. Asysta przy krytycznym. Z PK mamy zdjął. Ciekawe, czy mnie uzdrowi ten medyk. Tak. Chyba. Uzdrowił, ale nie. <clears throat> Zwycięstwo wygraliśmy. Zostało mi jeszcze 302 tysiące, to więc szybko mi to zleci. A niedawno miałem ich no 560. Dobra, więc ciśniemy. I jesteśmy na B. To więc ja od razu pobiegnę na D, może być jakaś nawalanka.
Jak? To ja nie wiem. Fajnie by ten koleś teraz weszedł na moją pośmiertną. Widać nawalają. No i zemsta. Dobrze mu w głowę trafiłem, bo już bym był zabity. Dobrze, jestem drugi. Oj, coś jest. Takie lagi miałem. Oj, snajper. Tu mi się mylą trochę te numerki. I w łeb. Ale nasz jest pierwszy 6-1. 5 emo mi zostało. A jest z czwórki. No i niech se tu stoi, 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 niech go zabije ta moja pośmiertna. Chyba niemożliwe, żeby tak szybko zabił, skoro MP5 ma mało obrażenia. Ciekawe, gdzie mnie zrespi, no i przy A. Widać, koleś pierwszy. Chyba koleś ma cheaty, nie wiem, tak zgaduję. Skądś we mnie koleś nawalał z MG36, tak myślę. Oj, co to było za lagi? Przepraszam was za te lagi. <clears throat> Już trochę wkurzają ci gracze, bo wszyscy praktycznie mają MG36. No i pięknie, napadli, a moi se stoją i nic. Ile tam?
Z M9 tak szybko? No to chyba koleś ma jakieś cheaty. No chyba na pewno, nie wiem. No ale zemsta pośmiertna to jest. Coś mi tak dziwnie to chodzi teraz. I zaś ten sam ziom. <clears throat> No i tak szybko z M9 to niemożliwe, no koleś chyba ma jakieś cheaty. Chyba ma to, że w banie. Nie wiem, to jest aimbot. Aimbot. Kurde, przejęzyczyłem. Kurde! Dzisiaj coś mi się plącze język. Na razie jestem pierwszy, ale ktoś mnie będzie chyba gonił. To chyba ten pierwszy dostał bana na serwer za cheaty. To ja mówiłem. Snajper we mnie celuje. Wszystkie punkty ich, o. Co to się stało? Nie. Przyjąć A. A niepotrzebnie to już koniec rundy, więc ja się z wami żegnam. <clears throat> Zachęcam do subskrybowania i komentowania. Na razie.